Dobry wieczór Państwu. Ja trochę stremowany i zestresowany. Głównie drugiego konfliktu na świecie, o którym mówiłem przez wiele miesięcy, bo on się ma wymknąć spod kontroli. I o tym będę, na ten temat się będę skupiał. A jeżeli pozwoli czas, wydrukowałem taki... Ja troszeczkę zaniechałem, ale to przez pewne wydarzenia, ale wracam do tego, bo to jest dość ciekawe. Skupię się na Johnie Lennonie. Zobaczymy, co poczuję. Żeby na siebie uważali, żeby unikali jakichś, jakichś protestów, jakichś... Dlaczego? Zwróćcie uwagę, że to narasta, bo to nie jest wojna na Ukrainie, bo to nie jest wojna na Bliskim Wschodzie. Taki obraz ma Trzecia Światowa. Ona, my ją rozpoznamy, jak kiedyś, mam nadzieję, przetrwamy i historycy ją rozpoznają. Oczywiście ona będzie miała swój punkt kulminacyjny, do którego się zbliżamy. Ale musimy brać pod uwagę, że tkwimy w takim momencie, w takim okresie, który się nie tak szybko skończy, bo on się skończy czymś złym. Ja w najbliższym czasie będę się często zastanawiał, zastanowię się, co będzie w Polsce się działo w tym okresie czasu, Europie. John Lennon. Wszystko na tym świecie jest informacją. Jak mówię John Lennon, to wielu z nas w głowie ma jego piosenki, może sobie w głowie to odtworzyć. Wielu z nas zna sens, charakter, sens jego życia Johna Lennona. Jego miesiąc chyba poślubny to był tak z Jo Yonoko, nie pamiętam jak się nazywała ta pani. Jego miesiąc poślubny to był, oni byli chyba zamknięci w domu jakimś i nie wychodzili z łóżka. Tak sobie, ja nie wiem, czy to był miesiąc miodowy, ale taki okres pamiętam z jego życia. E, oddał e, chyba królowej, albo Margaret Thatcher, albo, albo królowej Anglii jakiś e, wielki order, który otrzymał za zasługi muzyczne. Oddał jej z powodu właśnie, e, z powodu dążenia do pokoju.
Lennon utrwalił się nam w pamięci. I tak jak w głowie została, w naszych głowach została jego energia, została jego melodia, został jego głos, jego wątki z życia różne, jego śmierć. E, cząstka Lennona jest w wielu ludziach. Jest też w tych ludziach, którzy się niedawno, znaczy jakiś czas temu urodzili, słyszeli jego utwory, poczytali na jego, temat jego życia. E, w pamięci Lennon istnieje nadal. Ale jest też druga strona. Lennon jest całym sobą i wszystkim, co przeżył. Jest duszą żywą. John Lennon. Tak poczułem. Nie wierzcie w ten świat. On jest atrapą. W ten świat, czyli tu, przenikamy, będąc wysłannikami. Otulacie się wszystkim, co tu jest i spadacie w swych zach- zachciankach niżej jak pies. Odbij się, nie myśl tym światem.
W głębi samego ciebie jest droga do tamtego świata. Spostrzegaj siebie jako kogoś nie stąd. Emanuj, że nie jesteś ciałem, a duszą. Mów głosem duszy, to szczerość. Odgoń od siebie ludzi, którzy cię ciągną do dołu, drwią z tego. Nie zadowalaj się swoim ciałem. Muzyka jest ważniejsza od słów. Rzeczywisty świat jest bardziej muzyką jak słowem. Nie dociekaj sensu tego świata. Gdy odchodzisz, błogość tłumaczy w chwilę wszystko.
Jesteśmy wszyscy połączoną energią. Nie istniejemy z osobna. I nie uciekniemy przed tym. Nie ma tu przegranych i wygranych. Jeden za drugiego jest odpowiedzialny, bo jesteśmy jednością. Brońmy słabszych. Jesteśmy tu dla nich. Jesteśmy tu wysłannikami z nakazu. Dobrze. Tylko proszę, bo to wygląda trochę niewiarygodnie, ale przez trzydzieści lat tyle rzeczy zrobiłem, patrząc w zdjęcia. Bardzo ważne sprawy, kryminalne sprawy wyjaśniłem. Ja sobie Lennona wydrukowałem znacznie wcześniej przed audycją. Położyłem go tu na biurko, tu w tym miejscu na biurku sobie leżał. I chwilami myślą tchnąłem w niego, daj mi poczuć. Proszę, żebyście Państwo nie drwili z tego. Tak to poczułem. Wszystkiego dobrego. Do niebawem. Pozdrawiam Państwa.